Witam Was serdecznie w podcaście, vlogu. Kto słucha, kto ogląda, ten wybiera nazwę. Dachowski pyta. Dzisiaj ponownie z nami jest.
Albert Filip Żołądek.
Witam Cię, Albercie Filipie.
Witam, Michale.
Jeżeli nie wiecie, dlaczego dwa imiona, to zachęcam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka. A my dzisiaj, Filip, o pewnej rzeczy, która obiegła świat rok temu na Instagramie, bo <laughs> zrobiłeś, myślę, że bardzo fajną akcję, która pokazuje, że troszkę inaczej niż mówią wszyscy, że można jeść wszystko. I jadłeś przez miesiąc McDonalda.
No tak, to były mieszane fast foody, zgadza się.
No, mieszane to tak, ale jakby...
Natomiast, natomiast idea była taka, że dużą ilość, jak nie całość praktycznie posiłków, które spożywałem dziennie, była oparta na, na, na junk foodzie, tak? Bo idea była, ideą był junk food.
Mhm.
No to wynikało chyba trochę z tego, że gdzieś już miałem dość tego wszystkiego, tego fit stylu takiego otaczającego ze wszystkich i atakującego mnie wszędzie te pudełka ze zdrową żywnością i cały czas e, oczywiście mówienie o tym, że e, taka żywność e, jest e, bardzo niezdrowa.
Okej. No dobra, to teraz musimy to wytłumaczyć, dlaczego to się powiedzmy udało, bo końcówka była taka, że się powiedzmy udało e, i, b, b, i za chwilę o tym powiesz. No bo jeżeli na ciebie popatrzymy, no jak to ci co mogą, to patrzą, ci nie, to ci co słuchają, to opowiem. No Filip jest bardziej umięśniony ode mnie e, <laughs> e, i podnosi dużo większe ciężary i ma większą masę mięśniową. E, jak ci to udało i dlaczego to się udało?
Znaczy po pierwsze te posiłki też nie były tak całkowicie nieprzemyślane, tak ja tam opierałem się o jakieś powiedzmy wytyczne.
Mhm. No ale powiedzmy hamburger i sałatka z McDonalda nie jest yy, pełnowartościowym odżywczym posiłkiem.
No nie jest to... Oczywiście, że tak i ja tego nigdy nie mówiłem, że, że, że tak jest.
Mhm.
Natomiast mówię, irytowało mnie to, że, że gdzieś tam się demonizowało jedzenie tych fast foodów do tego stopnia, że sprowadzało się ludzi jedzących w takich miejscach do po prostu już takich heretyków, tak.
Mhm.
No i stąd to, stąd to się wzięło. Natomiast
Jaki był ten challenge? Bo co zrobiłeś pierwszego dnia, co zrobiłeś od niego, co sprawdzałeś, co jadłeś, jakby, jakbyś tutaj dużo więcej szczegółów, bo to myślę, że to sytuacja jest dość ciekawa do opowiedzenia.
z, generalnie idea... Tak, idea była taka, żeby jeść przez, przez trzydzieści jeden dni tylko właśnie taką żywność śmieciową. A tak jak w, w, w kiedyś ekranizacji Super Size Me, tak nie pamiętam jaki był tam okres, w którym on się żywił tym, chyba też około miesiąca.
Mhm. Tylko że jemu te wyniki spadły.
Tylko jemu te wyniki właśnie, to było mm, właśnie dla mnie już ten film generalnie trochę był e, lekkim przekłamaniem, bo po pierwsze ten człowiek się tym e, przejadał, tak?
Mhm. Okay.
To nie było normalne jedzenie, tylko on przyjął sobie zasadę, że jeżeli tylko przy kasie mu zaproponują powiększenie, to brał, tak?
To brał. Mhm.
I on jadł to opór, można powiedzieć. Natomiast ja chciałem powiedzieć, że takie jedzenie na przestrzeni miesiąca przy aktywnym trybie życia, bo właśnie, bo dokładnie, bo to, to Nie chcę tak mówić, ale przy naprawdę dużej ilości treningów, jednostek treningowych, które wtedy na tamten czas, ja nie, nie chcę, nie chcę skłamać ile godzin, ale mniej więcej to chyba było około szesnastu jednostek treningowych, które ja robiłem tygodniowo.
I to zmienia system cały. Mhm.
No to organi-
Nie swoich, tylko rozumiem, że ćwiczyłeś jako instruktor fitness, dalej to pewnie było i jako też...
to, to wliczone było instrukt- bycie instruktorem fitness, czyli prowadziłem zajęcia grupowe i to było sześć godzin minimum.
Mhm.
Plus do tego były moje treningi siłowe. Plus chyba wte- wtedy nie było jiu-jitsu, także żadnych sportów walki, ale to wystarczało, tak?
Okej.
Trochę chyba zaczynałem biegać też delikatnie. E, Chciałem pokazać po prostu wtedy, że ciało no, też działa trochę jak reaktor i jak ma bardzo duże zapotrzebowanie, to będzie spalało to wszystko i też jeżeli te makroskładniki, czyli ilość białka, tam węglowodany, tłuszczy nie będą bardzo zaburzone, to jesteśmy w stanie to wykorzystać w takim dobrym celu.
Spala. Mhm.
Nie mówimy tu o jakości jedzenia, chociaż szczerze, to nie jest reklama dla McDonald's Polska, ale ja uważam, że mamy najlepszego McDonalda na świecie i to nie jest żart. Mówię to całkowicie serio. W każdym, tak, w każdym, w każdym kraju, w którym jestem na świecie, jem w McDonaldzie i mogę śmiało powiedzieć, że to, co mamy w Polsce, to jest...
Otagujemy, zobaczymy, może, odpo- może odpowiedzą. Mhm. Kiedyś pracowaliśmy, znaczy no, ja pracowałem na poziomie ekstraklasy gdzieś tam kobiet w, w koszykówce. No i Amerykanki też były zdziwione, że tak jest dobry McDonald's jakby w Polsce i on jest zupełnie, zupełnie inny.
Zgadza się.
Na końcu tego twojego challenge'u zrobić badania krwi. Tak to się skończyło i czy one wyszły?
Tak. I to w zasadzie podsumowaniem, podsumowaniem było, powinienem, popełniłem mały błąd e, taktyczny, bo nie zrobiłem przed.
Nie było przed. Mhm.
Natomiast e, miałem badania sprzed kilku miesięcy wcześniej, no, powiedzmy, że to marny, marny dowód, natomiast nie były one, nie odchodziły one od normy.
Tak.
No i wyszły całkiem, całkiem dobrze. Nie wyszły, ani poziom cholesterolu nie podwyższony nie wyszedł. E, oczywiście próby wątrobowe były, były podwyższone, ale to nie było kilka tysięcy procent, tylko to było bodajże, nie wiem, dwieście albo trzysta procent.
Troszkę podwyższone, tak. Mhm.
E, już śpieszę z wytłumaczeniami. E, e, do, mogło być od, od tego, że dzień wcześniej, bardzo późno w nocy zjadłem jeszcze ostatni posiłek, też e, chyba w K F C bodajże, e, rzędu tam, nie wiem, dwa i pół tysiąca kalorii, także nie wiem, czy to się pewnie się trawiło jeszcze w nocy dość intensywnie, to jest raz.
Bo to niekoniecznie musiało być od tego jedzenia, dlatego że... Okej.
Dwa, przed tym posiłkiem zrobiłem bardzo mocny trening.
Okej.
Jeżeli poczyta się o próbach wątrobowych, no to wtedy będziemy mieli tak, że potrafi być, że tak powiem, ten wynik trochę zaburzony.
One wyskakują po...
To jest raz.
Mhm.
Kreatynina bodajże tam chyba w górnej granicy, ale też, też trzymając się normy. Nie było do czego się przyczepić, tak?
Nie możemy też się powiedzieć, że teraz polecamy wszystkim jedźcie McDonaldy, bo to jest pewien...
Absolutnie nie. I tu, tak, i tu trzeba jeszcze dodać takie małe sprostowanie, że To jest bez wspomagania się żadną suplementacją farmakologiczną, czyli no,
Tak, no. Mhm. Ani suplementacją diety typu jakieś tam magnezy.
absolutnie w sensie tak, gdzieś tam bez żadnych takich uzupełnień.
Mhm.
No i oczywiście to miało, ja się czułem bardzo dobrze, to mogę od razu powiedzieć, na tej diecie czułem się naprawdę bardzo dobrze, samopoczucie nie.
No właśnie, to też ważne, czy ty jakby zjechałeś z samym poczuciem i spałeś po dwanaście godzin dziennie, czy...
Ani nie miałem, nie miałem wyrzutów insuliny potocznie zwanych, czyli nie miałem tego cyklu takiego sen, że przysypiałem i, i, i hiperaktywny byłem.
Mhm. Tak.
Um, Ani też nie, nie miałem problemów żołądkowych, gastrycznych, yy, wszelkiego rodzaju problemów z, z wypróżnianiem, tak.
Mhm. No, wypróżnianiem, tak.
Yy, także naprawdę to był, była na pewno zasługa e, ruchu.
Mhm. Jak z twoją masą mięśniową, jak z tymi jakby proporcjami? Czy było badanie?
Absolutnie pod koniec zrobiłem zdjęcie, tak jakby poziom tkanki tłuszczowej praktycznie nie, tak jest.
Na Insta wszedł goły brzuch? <laughs>
Cyklicznie form check, tak, czy też check form trzeba było robić. No i to niektórzy ludzie naprawdę gdzieś tam, oczywiście mi już były wiadomości z pogróżkami, już były <laughs> wiadomości z, z tym, żebym przestał, tak, część osób mnie tam blokowało, bo nie mogło już na to patrzeć. Ja powiem szczerze, dieta jest nudna, bo nie ma tych fast foodów tak dużo, jakbym chciał, także tak, tak, kebaby, K F C, Burger King, McDonald's, burgery, burgery w dużej ilości też jak już chodziłem gdzieś do jakiegoś Barn Burgera, no to starałem się jakiś tam combo tower czy, czy coś, żeby było dużo tłuszczu, dużo, dużo węglowodanów, tak, gdzieś tam w tym wszystkim, no i dużo białka przede wszystkim, bo to też było, nie ukrywam, że miało to znaczenie.
Okay. Ale kebab też wchodził, K F C, McDonald's, jakby wszystko co dostępne. Mhm. Okej.
Natomiast nie była to dieta żadna ukierunkowana na żadne keto, żadne tam high carb, znaczy to wyszło jak wyszło, umówmy się tak, w ten sposób.
Odchudzanie, tak. Okej.
No i też kalorycznie nie, nie jakoś tam nie, nie... Ja jadłem po prostu opór do momentu, kiedy miałem dość, tak, a nie, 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 nie puli kalorycznej też jakoś nie mierzyłem specjalnie.
Nie chciało się. Mhm.
I tak jak w zasadzie jako podsumowanie można dodać, że finalnie wyszło całkiem nieźle. Oczywiście pojawiły się głosy, że powinienem trzy miesiące albo w ogóle pół roku. No, nie, no świetnie, no w ogóle wiadomo, że to jest, tak to można udowadniać wszystko, a później ktoś by mi powiedział, że to jest osobnicze, że akurat mi wyszło dobrze, bo, bo tak.
No wiadomo, jak wydłużymy to, to, to jasne. Mhm.
No bo nie było większej grupy.
Jest ciężko i wychodzi to drogo, powiedzmy nawet, bo to
Ogólnie problem tak, ogólnie problem to jest tak jak ze wszystkimi badaniami, że najlepiej to zebrać by było z tysiąc osób, które trenowałyby tak jak ja i wtedy robilibyśmy taką dietę.
to samo jedli, plus minus tam jakaś gramatura, bo to zależne od wagi i od zapotrzebowania, co jeszcze robi, to samo trenowali.
Tak. Mhm. I tyle samo trenowali, tak? I co jest bardzo trudne do zrealizowania.
Zgadza się.
Natomiast w Stanach był, to, to jeszcze takie wtrącenie, że w Stanach był bodajże jakiś profesor na uczelni, który zrobił podobny eksperyment, czyli jadł w McDonaldzie, bodajże w innym fast foodzie, wedle rozkładu makroskładników w swojej diecie i pokazał, że można normalnie, może nie jakąś formę życia zrobić, ale naprawdę dobrze, dobrze, dobrze wyglądać przede wszystkim, tak, bo to umówmy się, że to największe wrażenie robi i przy okazji nawet nieźle się czuć, tak.
Żyć. No i
No nie jest to, mówię, składniki nie są eko, tak, gdzieś tam z farm z skóry zielononóżki, czy tam
okej.
Każdy inny.
Wiemy, wiemy o co chodzi, tak? Że nie jest to zbyt może pierwszej, pierwszego sortu jedzenie, ale też uważam, że w Polsce naprawdę nie jest to też jedzenie najgorsze.
Mhm. Tragiczne. Są gorsze bary.
Tak jest.
Yy, Okej, to bo my z Kubą to rozmawialiśmy o, powiedzmy, o sytuacji fizjoterapii troszkę w Polsce.
Mhm.
E, o, o kim jest fizjoterapeuta sportowy, jakby jak to można określić. Jakim ty fizjoterapeutą byś się nazwał?
Hmm. Jakbym, jakim by się nazwał? Generalnie e, na pewno nie holistycznym, <laughs> tak?
No bo
Nie lubię tego słowa. E, jest nadużywane strasznie, tak, i, i dewaluuje się bardzo, bardzo mocno.
zresztą tak trochę się jakby nadużywane, tak? Jakby przeszło.
E, natomiast e, ja się nazywam fizjoterapeutą, e, tak jak... E, tak, absolutnie.
Profesjonalnym. <laughs>
E, natomiast głównie pracującym właśnie z ludźmi, jakby to nie było właśnie w jakiś sposób w ujęciu całościowym.
Mhm.
Czyli jeżeli nawet ktoś do mnie przychodzi, gdzieś pojawia się element tej pracy manualnej, tak? Bo też opieram swoją pracę powiedzmy, że na modelach powięziowych, tak?
Mhm.
Tak jak i na neurologii funkcjonalnej, czyli tu te metody typu F M, tak?
Mhm.
Fascial manipulation dla ludzi, którzy są w temacie, to tak jest, F D M, znany i, i, i lubiany w niektórych kręgach, nielubiany, bo to wszystkie wiadomo, że to polaryzują bardzo te, te metody ludzi.
Kilka kryptoelekram. Lubiany?
E, czy też właśnie P D T R, tak?
Mhm.
Czyli gdzieś tam to są takie baby steps, ale, ale cały czas gdzieś w oparciu o to, a później jeżeli uda mi się wyprowadzić kogoś, oczywiście staram się, żeby ta faza trwała dość krótko, tak? Jak najszybciej zachęcam ludzi do tego, żeby się ruszali i później na przykład korzystam właśnie z metod ruchowych typu na przykład Kinetic Control i tutaj dalej przechodzimy już często w normalny trening, tak? Czyli to jest taka droga od, od w zasadzie leżenia, dokładnie, po, krok po kroku.
Znowu te baby stepy tak zwane, tak? Czyli jakby po kolei dla każdego. Eee, po, mówiliśmy też z Kubą o błędach fizjoterapii w Polsce, jakby, e, bo no, ty zajmujesz się osobami dorosłymi, tak?
Mhm.
I jakby widzimy to, że naprawdę dużo osób mogłoby dostać pomoc od fizjoterapii, czy od rehabilitantów ogólnie nazwijmy to, jednak nie dostaje. I gdzie widzisz ten błąd? Gdzie jest ten, jakby gdzie ten system ma troszkę e, o Polsce jako kraju, jakby gdzie system, dlaczego, dlaczego my nie jesteśmy w stanie, jakby idzie potem do nas przychodzi jakiś pacjent, mówi, a fizjoterapia nie działa.
Mówimy o Polsce jako o kraju, tak? Myśl...
Jeden zabieg i powiedzmy, że jest to ileś tam procent lepiej i robi takie wielkie oczy, jak to możliwe, że my też jesteśmy fizjoterapeutami, a to nie działa i jak, jak ty to widzisz?
Mhm. Myślę, że to może wynikać z, oczywiście z kilku rzeczy. Ja widzę główny problem w tym, że tak jak na początku chyba w poprzednim podcaście wspomniałem, że większość ludzi nie wie, czym fizjoterapia do końca jest.
Mhm. Dokładnie.
Nie wie, co potrafi fizjoterapeuta. Jest też duży, duży taki, duże ze przejście ze skrajności w skrajność, jeżeli chodzi też o, o, o umiejętności fizjoterapeutów w Polsce.
Mhm.
Bo zawód motywuje do tego, żeby kształcić się jednak na własną rękę. Nie mówimy teraz o fizjoterapeutach pracujących, mówimy o trochę o służbie, o prywatnym sektorze.
Tak. Wybierz sobie.
Tak, ponieważ szpital, szpitale i tak dalej to jest chapeau bas dla wszystkich ludzi, którzy pracują w służbie, w, w na, na, Narodowej Służbie Zdrowia, bo to jest naprawdę tak, pewny wybór i, i naprawdę to szanujemy i popieramy oczywiście też roszczenia co do podwyżek, tak, w tym zawodzie, bo jest tragicznie niska pensja.
I to pewien wybór tych osób tam.
Także a zasługują ci ludzie za tę odpowiedzialność. Natomiast jeżeli chodzi o taką prywatną, to też jest na zasadzie właśnie, że pójdzie do jednego terapeuty, terapeuta posługuje się jednymi szkołami fizjoterapii, które nie do końca mogą odpowiadać na przykład, a często fizjoterapeuta, nie będę mówił, może nie chcę generalizować, ale mamy to do siebie, że jak czasem coś nie umiemy, to, to mamy problem z odesłaniem kogoś, tak.
Mhm. Mhm. Dalej idziemy, tak.
Niektórzy chcą po, poeksperymentować, nie powiedzą temu, tego pacjentowi. Nie powinno tak być, natomiast tak, czasem tak bywa. Ja nie mówię, że często.
Gdzieś trzeba się też nauczyć, bo jakby nie każdy od razu był alfą i omegą i kilka prób na pacjentach sami też dokonywaliśmy i nie byliśmy pewni, co do końca robimy.
Tak, dokładnie. To też, no niestety jest to... Oczywiście, że tak. Ja, ja tego nie neguję, natomiast to trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest taka kwestia. Druga kwestia to jest to, jakie, jaki tak jakby odbiór w hierarchii jest fizjoterapeuty, jeżeli chodzi o zawody medyczne.
Mhm.
Fizjoterapeuta w szpitalach często nazywany panem od fikołków. Niestety, ale to nie jest moja, nie moje, nie moje słowa, tylko słowa ze szpitali. To już daje pewien pogląd, to jest raz. Dwa, auto, jakby autorytet lekarza w stosunku do fizjoterapeuty, gdzie fizjoterapeuta wykształcony w metodach opartych na dowodach naukowych, tak, czyli E B M albo E I M, bo jest jeszcze taki model Evidence Informed, Informed Medicine, teraz którą właśnie Karol Schappel bodajże tak jakby promuje.
Mhm. Naukowy. Mhm. Mhm. Mhm.
No to w tym momencie potrafi zdiagnozować na przykład aparat ruchu i jeżeli się trzyma swoich, swoich torów, które potrafi i narzędzi, które potrafi użyć w pracy z pacjentem, to ta dynamika pracy z, z tym pacjentem jest dużo lepsza, tak? Natomiast u nas jest cały czas, mam wrażenie w Polsce, że najpierw się idzie do lekarza. Lekarz, nawet jeżeli on też często nie wie, co fizjoterapeuta potrafi, i jest problem, bo zapisujemy leki przeciwzapalne, wysyłamy na rentgen, na, na rezonans, na U S G i nie ma nic złego w tych badaniach obrazowych, ale się tego...
Umie. Mhm. One są potrzebne, ale sama nazwa wskazuje, są badania dodatkowe, które są jakby tylko pomagają w diagnozie.
Tak, są to badania dodatkowe. Mhm. I problem jest taki, że te badania, ja mam wrażenie, że są trochę nadużywane, bo o ile mamy podejrzenie złamania, podejrzenie jakiegoś rozerwania struktur, tak, zmiany uszkodzenia aparatu twardego czy też stawowego.
Mhm.
To jest wszystko uzasadnione. Natomiast często da się to ominąć i skrócić tą, ten czas, w której ten pacjent mógłby się z tym fizjoterapeutą zobaczyć i wtedy my możemy wkroczyć szybciej do działania i naprawdę, ale to naprawdę, abstrahując też od tego, że możemy oddalić w czasie na przykład operację, ja nie mówię, że jesteśmy cudotwórcami i potrafimy dokładnie, ale czasem się udaje, żeby operacja nie doszła do skutku, nie na zasadzie, na zasadzie tego, że pacjent czuje się na tyle lepiej, że, że nie potrzebuje i fizycznie jest w stanie funkcjonować na co dzień.
Tą drogę. Mhm. I wszystkie operacje się nie odbędą.
Czasem jest w stanie fizjoterapeuta przygotować do takiej operacji, co, co często też nie ma na przykład miejsca, tak jak przy operacjach.
To przygotowanie da nam jakby opcję taką, że po operacji szybciej wrócę do zdrowia.
Dokładnie. I to jest właśnie kluczowe, na przykład jeżeli chodzi o wszystkie operacje związane z rekonstrukcją więzadeł krzyżowych. No tutaj się akurat na tym skupmy, bo to jest chyba w sumie najlepszy przykład.
Mhm. No i częste dzisiaj operacje po prostu.
Na Tak, takie, takie urazy, które, które są, wymagają później długiej i takiej żmudnej rehabilitacji, nawet do roku, w sensie mówimy o dziewięciu, ośmiu, dziewięciu miesiącach.
Mhm. W miesiące.
W rehabilitacji sportowej jest to trochę szybsze, ale to są wymogi sponsorskie, powiedzmy tak.
Mhm. Czy też po pierwsze codziennie nie rehabilituję się trzy razy w tygodniu, tylko codziennie mam sześć godzin rehabilitacji, wtedy to jest krótszy okres czasu.
Dokładnie, tak.
Normalny pacjent przychodzący na rehabilitację robi to z, z jakby blokami półtora godzinnymi i dlatego to trwa dłużej.
Tak. No, to, czego nie przeskoczymy, to jest oczywiście fizjologia, czyli gojenie się tkanek, zrastanie się kości i tak dalej.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście i dużo intensywniejsza taka terapia pozwala no, odzyskać tą sprawność dużo szybciej. No i tutaj można by na przykład posłużyć się przykładem fizjoterapii w Izraelu, gdzie współpraca na przykład między fizjoterapeutami a lekarzami jest taka, że lekarz ortopeda po zbadaniu kolana i stwierdzeniu, że na przykład jest, jest szuflada, ale na przykład pacjent nie, notu, nie notuje, tak, nie zgłasza niestabilności kolana, noga mu nie ucieka, nie boli.
Mhm. Nie zgłasza.
Od, może się zdarzyć oczywiście jakiś epizod, bo tam jednak nie ma jednego więzadła. E, proponuję na przykład pacjentowi, żeby udał się do fizjoterapeuty na dziesięć wizyt, na przykład dziesięć treningów. E, stricte mówimy tu już o ćwiczeniach, bo tutaj akurat w tym przypadku e, ćwiczenia mogą być bardzo efektywne.
Mhm.
Nawet jeżeli dojdzie do operacji, to taka osoba dużo łatwiej dochodzi po niej do sprawności.
Okej, to mam nadzieję, że ten podcast, ten vlog nie będą oglądali tylko wyłącznie na, na, na osoby, które my znamy, czyli nie tylko rehabilitanci i trenerzy. Jakbyś tak powiedział Ci krótko, powiedzmy w miarę zwięźle, bo to bardzo obszerny temat, tak przynajmniej w mojej głowie, z czym Człowiek, nazywamy to Janusz i Grażyna, czyli proszę nie obraźcie się, jeżeli tak się nazywacie.
No mama na imię Grażyna, także na pewno się nie obrazi.
Nie, nie, mama się nie obrazi, super. Z czym taki Janusz i Grażyna, które sobie powiedzmy chodzą po świecie i żyją, mogą zgłosić się do, na rehabilitację, pomijając jakby ten obraz, który mamy dzisiaj w Polsce, czyli pomijając lekarza jako tego diagnostę. Czyli fizjoterapeuta może również diagnozować i ma do tego prawo.
W świetle ustawy e, mamy, mamy jeszcze dość ograniczone te, powiedzmy, że w szpitalnym życiu te kompetencje, bo tam działa cały zespół.
Mhm. W szpitalnym życiu tak naprawdę.
Natomiast można powiedzieć e, swobodnie, że fizjoterapeuta potrafi zdiagnozować i zróżnicować ból na przykład w odcinku lędźwiowym, który jest dość, potrafi być dość niespecyficzny, ale potrafimy oddzielić to, co może być zagrożeniem realnym dla samego kręgosłupa, tak, dla, dla, dla zdrowia i, i na przykład funkcjonowania w przyszłości, typu chodzenie na przykład z, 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 powiedzmy, że z sekwestrem, który gdzieś tam już...
Mhm. Mhm. Wytłumaczmy słowo sekwestr, żeby Janusz i Grażynka zrozumieli.
Tak, czyli to jest fragment jądra miażdżystego, które wydostało się do kanału kręgowego i już potrafi jeszcze, nawet nie, nie musi uciskać, ale może ucisnąć na...
Kręgowego. Przy jakiejś pozycji może coś się wydarzyć.
Tak, bo spowodować przed, długotrwałe na przykład problemy zdrowotne, tak, z nietrzymaniem, dajmy na to,
Mhm. Nazwijmy nie, nie trzymanie moczu, czy jakieś tam problemy z ruchomością jakiejś części typu stopy, tak, albo tam nieczucia palca, albo coś w tym stylu.
tak, czy włącznie z paraliżem, e, tak.
To powiedzmy, nazwijmy to ogólnie, czyli jeżeli mamy ból kręgosłupa, nazwijmy to wszędzie, to jedną z wyjść może być fizjoterapia.
Możemy, możemy spróbować, tak, jeżeli, a przynajmniej fizjoterapeuta powinien być w stanie wychwycić tak zwane czerwone flagi i wiedzieć, że taki pacjent nie nadaje się do pracy i odesłać go do, czyli on umie zdiagnozować te e, symptomy, które występują u pacjenta, typu drętwienia, i odesłać pacjenta do, e, do lekarza, tak?
Trochę flagi. Mhm.
Czy to do neurologa, czy do ortopedy. Na odpowiednie wtedy badania skieruje go lekarz i lekarz zajmie się daną procedurą.
E, Co jeszcze powiesz o takie rzeczy jak urazy, które powiedzmy na chodniku idę, troszkę podkręcam sobie nogę, trochę noga mi spuchnie, ale nawet w swojej intuicji wiem o tym, że dużo tam się nie wydarzyło. Czy mam czekać do ustąpienia jakby bólu i potem pójść na rehabilitację, czy ten, jednak ten ból może być usunięty wcześniej? Jak to widzisz jako rehabilitant?
Znaczy, po pierwsze, tutaj mamy dwa wyjścia. Uważam, że wedle chęci i, i, i potrzeby samego pacjenta. E, można, tak, można, można się udać do fizjoterapeuty w celu konsultacji takiego urazu.
To zawsze pacjent decyduje o jego zdrowiu.
Jak nie jesteśmy pewni, czy i nie mamy pod, na podorędziu rentgena, tak, żeby zweryfikować, czy, czy na przykład jakieś, nie doszło do jakiegoś pęknięcia, złamania, tak.
Mhm.
Są protokoły, które pozwalają na przykład zbadać kostkę, tak, staw skokowy, na przykład protokół z Ottawy, na podstawie którego na przykład fizjoterapeuta potrafi ocenić, czy, czy nie doszło do złamania, tak.
Mhm.
Jeżeli nie doszło do złamania, to możemy działać. Możemy działać na różne sposoby. Można po pierwsze oczywiście zostawić kostkę w spokoju. Można się udać, tak, można się udać na S O R.
Jest takie coś, to trwa dłużej wtedy.
<laughs> E, tak, długo i, i też trafić na um, opcję, w której nam nogę zagipsują, czyli bardzo staromodne metody, kiedy absolutnie już teraz się tego...
To już w ogóle długo. Mhm. O tym bardzo też szeroko rozmawialiśmy z Kubą, więc tu tego nie, kontynu- nie kontynuujmy, ale tam mhm.
To już tak, to już odsyłamy do...
możecie cofnąć się do chyba drugiej części wywiadu z Kubą. Mówiliśmy o tym największym błędzie urazów, czyli właśnie wsadzenie w gips, ale to dalej funkcjonuje.
Tak, usztywnieniu, dokładnie. I ostatnia opcja to jest praca na, na tkankach, kiedy one są w, jeszcze w fazie właśnie tak jakby, jest, zaczyna się faza gojenia, tak, jest, bywa, że jeszcze czasem jest obrzęk. Nie przeszkadza to, są różne metody, tu już nie będę się odwoływał do konkretnych, natomiast możemy, jest, jest tak, pewne pole do manewru.
No jasne. Zależy kto czym pracuje.
Trzeba sobie powiedzieć jasno, że to też zależy od tego, co my potrzebujemy. Jeżeli mamy potrzebę odzyskania lokomocji na przykład w ciągu niecałego tygodnia, to i takie rzeczy potrafimy zrobić.
Mhm.
Natomiast to też trzeba wziąć pod uwagę, że ta terapia będzie obłożona po pierwsze tym, że nie będzie za bardzo przyjemna, bo pracujemy na tkance, która została urażona.
Tkance uszkodzonej?
Tak, natomiast jeżeli obchodząc już tego typu terapię manualną na przykład, to na pewno fizjoterapeuta zaleci protokół z, tak, któryś z wielu, tak, kiedyś był Price, Rice, teraz już tak, jest, jest bardziej, bardzo, bardzo, że tak powiem, to wszystko, taka fluktuacja jest tych danych, tak, na temat przykładania na przykład lodu, tak, na temat, to co się nie zmienia, to jest elewacja, tak, czyli kończyna troszkę wyżej.
Któryś? Tak, tak. Teraz bardziej mit. I tak zwany optimal loading, czyli trochę obciążyj, ale nie przeciążyj.
Tak, tak, czyli kierujemy się też zdroworozsądkowym takim poczuciem właśnie swojego ciała, tak, część ludzi to ma, część nie.
Mhm.
No i w takich, dla tych, co nie mają, to właśnie przydaje się właśnie taka wizyta w, tak.
Taka instrukcja jakby obsługi tej kostki, co mam zrobić?
No i na pewno fizjoterapeuta trochę wszystko potrafi uspokoić, tak, tak nasze, nasze jakieś obawy, że, że może rzeczywiście nie ma się czym martwić. Natomiast jest pole do manewru jak najbardziej w stanach ostrych.
Mówię, od rady poczynając, po, po terapię w Stanach, kiedy jest ta terapia potrzebna, tak to ujmijmy, czyli jest za pewnym, pewną obopólną zgodą. No i tak, i tak to mniej więcej wygląda, także
I tak trzeba zrobić. A więc macie tutaj piękną, szybką, krótką instrukcję, co powinniśmy zrobić, jeżeli boli nas coś. E, I o tym rozmawialiśmy z Filipem Albertem Żołądkiem.
daję.
E, Zapraszam Was serdecznie na trzecią część, również z tym gościem w serii Dachowski Pyta.